Kolejny z rzadkich, bardzo rzadkich medali, które znajdują się w naszej ofercie aukcji 10. jubileuszowej. Jan III Sobieski, medal wybity dla upamiętnienia przymierza i oswobodzenia Wiednia z oblężenia tureckiego. I tutaj na rewersie mamy znakomicie odwzorowaną scenę odsieczy wiedeńskiej. Jest to, proszę Państwa, medal autorstwa niemieckiego medaliera z Ratyzbony Hansa Jacoba Worlaba. Egzemplarz znakomicie zachowany, bardzo dobrze wybity. Tutaj na rancie jeszcze są widoczne napisy. Także całość tego tekstu macie Państwo w opisie aukcyjnym. I cóż jeszcze można dodać? No, znakomity, okazały medal o słusznej wadze prawie 90 gram i bardzo rzadka pozycja, tym bardziej na rynku aukcyjnym w Polsce.